Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu obozowej przygody Samuraj Camp. Dziś wybieramy się do parku wodnego Reda. Zapraszamy do oglądania.
Jestem Pola, jestem na obozie Samuraja i przyznam, że jest tu bardzo fajnie. Teraz idziemy do akwaparku.
Jestem Justynka, jestem na obozie. Jest tu bardzo fajnie, idziemy do akwaparku.
Mam na imię Łukasz. E, jedziemy do akwaparku teraz. E, jestem teraz czwarty raz na obozie i naszym e, wychowawcą jest Mateusz, jest mega spoko.
Nazywam się Kamil, to już mój trzeci raz na obozie, naszym wychowawcą jest Mateusz.
Nazywam się Julian Rzeźniczak i właśnie jedziemy na basen. Na obozie jest super.
Nazywam się Pola, jestem na obozie Samuraj, właśnie jedziemy na basen.
Jestem Gosia i na obozie jest na razie fajnie, bo są mili e, wychowawcy.
Jestem Łukasz, właśnie jedziemy do akwaparku, gdzie będziemy jechać dookoła nas będą rekiny. Jesteśmy na obozie Samuraj Camp. Na pewno będzie dużo frajdy. Za na następny obóz też pojadę.
My już znajdujemy się w wodnym parku Reda. Co najba- z czego najbardziej chcesz skorzystać z akwaparku?
Z tej zjeżdżalni obrotowej.
Okej, a z czegoś jeszcze?
Jeszcze z zjeżdżalni z rekinem, tam gdzie są rekiny. Tam.
Będą rekiny, będzie się działo, a jak nastawienie?
E, dobra, cieszę się bardzo.
I jeszcze, czy smakowało tobie śniadanie?
E, tak.
W akwaparku najbardziej podobało mi się, że wokół nas pływały rekiny.
W akwaparku najbardziej podobało mi się, e, podobała mi się tamta zjeżdżalnia.
Na obozie nazywam się Antek, przyjechałem z Wrocławia. Na, je, jestem na obozie Samuraj Camp. Właśnie dzisiaj jesteśmy na akwaparku trzy godziny. Będziemy, jeszcze mamy trzydzieści minut. I, a tak w ogóle to wczoraj y, przyjechaliśmy, wczoraj była cała karta, puchar zobaczyliśmy, tutaj jakieś tam nagrody, takie rzeczy. Najbardziej nam się podobało kręciołek.
Najbardziej mi się podobał ze wszystkich zjeżdżalni Twister. Fajnie się kręcił.
Cześć Dominik, powiedz mi, jak tam ci się podobało w Aquaparku Reda?
Yy, było dobrze. Mm, zwariowa- zwariowanie też.
Mhm, a jak zjeżdżalnie? Na ilu byliśmy?
Nie liczyłem.
Nie liczyłem. Było ich tak dużo, że aż Dominik nie zdążył policzyć. Dobra. A może tutaj Jerzyk, jak tam ci się podobało?
Było mega fajnie. Najlepsza zjeżdżalnia dla mnie to był Aqua Spinner i też bardzo mi się podobały baseny.
No to ekstra. Także słuchajcie, e, wszyscy są zadowoleni, e, nic dodać, nic ująć. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dziewczyny, jak nastawienie przed y, trzema godzinami na fantastycznych termach chochołowskich?
Ja jeszcze nigdy nie byłam na termach, więc bardzo się cieszę.
Ja byłam kiedyś na termach, lecz słyszałam od niektórych osób, że tam będzie na tych termach dużo zjeżdżalni i będzie taka zjeżdżalnia, gdzie jest zapadnia taka.
E, powiedz mi, Jerzy, przed nami e, trzy godziny dobrej zabawy na termach chochołowskich. E, jak twoje odczucia, czego oczekujesz? Jesteś bardziej team zjeżdżalnie, czy jesteś bardziej team e, basen sportowy, może jacuzzi?
Zjeżdżanie na zjeżdżalniach bardziej.
Co dostaliście przed wyjazdem?
E, dostaliśmy wodę gazowaną, dostaliśmy batona jakiegoś, dostaliśmy jeszcze banana, bułkę z serem i sałatą i z szynką.
E, Mileno, powiedz mi, e, gdzie teraz zmierzamy? Jaki jest nasz kierunek?
Przejeżdżamy teraz przez Słowację, ale zmierzamy na termy, które są akurat w Polsce. Tam będą takie baseny, zjeżdżalnie. Jestem bardzo tym podekscytowana. Czekam na to moje całe życie.
O, bardzo dobrze to słyszeć. A powiedz mi, e, na co najbardziej czekasz?
Na basen.
Czyli e, zjeżdżalnię zostawiamy e, męskiej e, grupie. E, Max, powiedz nam, e, ty chyba, ty chyba zmierzasz na zjeżdżalnię, prawda?
Oczywiście, że tak, będę cały czas tam siedział.
Living life every day, late at night, not okay. All I want.
Dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy z pod Term Chochołowskich. E, oprócz tego, że woda jest w basenie, woda jest też na zewnątrz, bo rozpadało się dzisiaj e, solidnie. Ale za chwilę będziemy się grzać w ciepłych basenach, w wodach termalnych, w basenach zewnętrznych. Będzie czekała nas mnóstwo wspaniałej zabawy i wspaniałych emocji. Na termach nie będziemy materiału produkować, nie będziemy tam materiału kręcić. Natomiast po termach przeprowadzimy serię wywiadów, tak żeby uczestnicy mogli powiedzieć o tym, jak było, jak im się podobało i jak bardzo fajnie to wszystko w środku wygląda. Także będziemy się opierali na tym, jak opiszą nam te termy. A ze mną już cudowny, wspaniały Olek. Olku, jak było na termach?
Dobrze.
Mm. No, bawiliśmy się dobrze, zjeżdżaliśmy zjeżdżalniami. Ym, udało się y, nam nawet ym, zjechać zjeżdżalnią na jakiś metr. Y, y, tak wyskoczyliśmy.
A co ci się najbardziej podobało?
Najbardziej podobało mi się y, to, że woda była ciepła, a, ym, a my się fajnie bawiliśmy.
Czy polecasz termy chochołowskie dla wszystkich?
Bardzo.
Super, bardzo dziękuję. Zjeżdżalnie były zaliczone wszystkie?
E, nie wszystkie z zapadnią nie było i takiej zielonej, bo na niebieską czekaliśmy dwadzieścia minut.
O, dużo ludzi, trzeba cię ustawiać w kolejkach, bo wszyscy czekają na super zjeżdżalnię.